Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku, e, jeśli zginę, będę musiała zbudować skina. Będzie to skin wielkanocny. Jest to ostatni odcinek już z takiej serii y, zbudowania, ponieważ ostatnio było, że zginę buduję prefabrykat, zginę buduję parkour. No i dzisiaj już jest ostatni, ponieważ budujemy skina. E, więc co? E, przechodzimy już do odcinka. Okej, jako już nie pytajcie w ogóle, czemu tam ten było ten, ponieważ jakby wpadałam wcześniej przed odcinkiem, ale to się tam nie liczy, ponieważ już teraz zaczynam odcinek, z jak właśnie teraz jak zginę, to um, buduję skina. Um, no i wow, wow, wow. Um, poczekam, aż tam mi się ten... Będę przechodziła wielkanocne parkury, a iż jest mój y, parkur, który zbudowałam y, na odcinku. Y, jest wielkanocny... Y, to po prostu sobie go przejdę. Tutaj jest taki prefabrykat. Ogólnie ten parkour jest mega na szybko. Ym, raczej nie używam takich prefabrykatów. Wow. Yy, raczej nie używam takich pre prefabrykatów, choć w tym parkurze użyłam. Yy, dobra, chyba na tym parkurze na razie jak nie zginę, choć nie chcę nic jeszcze mówić. No już raczej nie zginę, ponieważ tutaj już tylko do mety można wejść. Yy, ja już kiedyś przeszłam ten parkur, ale nie dzisiaj. E, więc no, e, myślę, że możemy przejść do następnego parkouru, parkura, e, który też będzie wielkanocny, ale już nie będzie to już, niestety już to nie będzie mój parkur. Okej, na sam początek przejdziemy sobie taki wielkanocny parkur. Nie wiem, czy go już przypadkiem kiedyś nie przechodziłam na odcinku, ale wątpię. E, no i tak jak było, znaczy na samym początku, nie na samym początku, tylko już drugi, następny parkur, ponieważ wcześniej przechodziłam swój parkur, ale teraz już jest to parkur od kogoś innego. Jestem ciekawa, czy na nim zginę. Yy, śmiesznie by było, gdybym ani razu nie zginęła, choć chciałabym zbudować skina. Yy, ja, jak wiecie, nie mam jakichś największych yy, zdolności do budowania skinów. Zazwyczaj nie buduję skiny, skinów, tylko przechodzę parkury lub chodzę na jakieś kopania. No nie przepadam za raczej budowaniem, wolę sobie grać i używać od kogoś na przykład skiny, ponieważ jakoś, nie wiem, uważam, że po prostu niektórzy mają do tego jakiś talent, albo niektórzy po prostu ćwiczą e, takie budowanie skinów, mają jakieś... <gasps> Nie wiem, czy widzieliście, ale ja nie wiem, ja chyba powinnam u- zginąć, ale no nie zginęłam, więc jestem dość w szoku. Więc no, teraz przechodzę sobie po takich kurczakach. Mm, ogólnie jest dość ładny parkour, ładnie wykonany, choć no niestety, ale widać, że to są prefabrykaty. Może ktoś użył swoich prefabrykatów, e, ponieważ ja też na przykład czasami używam swoich prefabrykatów, ale tak czy siak, jak wiem, to przecież dużo osób używa prefabrykatów i prefabrykaty są po to, żeby je używać. Ym, No, więc tak. E, sobie dalej przechodzimy. E, nie wiem już w sumie, co mam powiedzieć o tym parkurze. Ogólnie mi się podoba. Ym, no powiem Wam, że jestem zdziwiona, że ani razu jeszcze nie zginęłam, e, więc na razie nie muszę budować skina. Od razu mówię, że jeśli zginę jeden raz, to buduję skina. I później jak już tego wow! No, brawo. No to jeśli właśnie zginęłam, to zbuduję teraz skina. No i po zbudowaniu skina już y, kończymy odcinek. Więc zapraszam Was teraz do oglądania, y, jak, do oglądania jak buduję skina. Okej, już zbudowałam tego skina. Możecie sami go ocenić, czy Wam się podoba, czy nie. Dla mnie był taki, no, trochę ładny, trochę nie. Wydaje mi się, że mogłam zrobić ładniejszego. I tak jest wielkanocny, ponieważ ma tutaj taki jakby kaptur yy, królika, więc dość ciekawy. Mm, no i co? Ym, możecie dać, w kom- dać znać w komentarzach, czy Wam się spodobał. No i co? Yy, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka. A teraz Was żegnam i, i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!